Poznańska palmiarnia zrobiła na mnie zdecydowanie większe wrażenie od warszawskiej. Ilość szklarni, gatunków roślin i powierzchnia, na której się znajduje, jest imponująca. Jeśli macie fioła na temat roślin, tak jak ja, jest to obowiązkowe miejsce do zobaczenia w Poznaniu. Zdziwiło mnie bardzo, że oprócz roślin zobaczyć tam można różne gatunki żółwi oraz ryb. Miejsce to jest warte odwiedzenia, bo bilety normalne są tu po 16 zł, a ulgowe po 12. Dajcie znać, jakie palmiarnie są jeszcze warte odwiedzenia. Pamiętajcie o obserwacjach i serduszkach.